Kiedyś moi koledzy mieli
różnego zwierzaka.
Ja przez całe swe życie chciałem mieć
żółwia, żółwiaka.
Chciałem go karmić
marchewką i borem, i machał toporem.
żeby był silny Przez 3 lata zbierałem Teraz mam terrarium i ja tutaj
pieniądze. rządzę. Teraz ja tutaj rządzę.
Lecz jest pewien problem taki mały szczególik. Przydałby się do terrarium chociaż a na żółwia mnie już nie stać.
mały żółwik,
A terrarium mam duże, teraz siedzę i płaczę na górze.
Płaczę na górze. Teraz siedzę i płaczę na górze.
On płacze na górze.
Terrarium leży tylko drewienko od basu. A drewno od basu nie macha toporem i nie żywi się także marchewką i porem. Oj drewno, drewienko, dlaczego ty nie masz skorupki? Oj drewno, drewienko, dlaczego ty nie masz skorupki?
Gdy zobaczyła mama, jak wzdycham do drewna, rzekła, że tak naprawdę
jednego jest pewna.
Drewno to dla niej opał na zimę. Denerwuje się ostro i niezłą mam kminę, bo skoro mama do tego wątpliwości, to ja jej chyba kiedyś
porachuję kości. Wezmę i porachuję kości. Porachuję kości jej. W terrarium leży tylko drewno od basu, a drewno od basu nie macha toporem i nie żywi się także marchewką i porem. Oj drewno, drewienko, dlaczego ty nie masz skorupki? Oj drewno, drewienko, dlaczego ty nie masz skorupki? Koniec był smutny i bardzo nieoczekiwany. Gdy już wracałem z żółwiem uradowany, żółw się rozkołysał i wypadł z mej ręki. Przyszedł rzeźnik z toporem i skrócił jego męki. Skrócił jego męki.
Biedny żółw.
A już terrarium i nie ma drewienka,
została na życie me całe udręka. Chciałbym się zabić i skoczyć z pomostu, nie mogę po prostu.
ale jak kurwa
Nie mogę po prostu.
No nie mogę po prostu.
LOL. Czopa, czopa, lol.
Dobra.